Ale obstawiam, że tak no z 10 lat mógł mieć.
Ja panu nie chcę tego sprzedać, ja jakby rezygnuję ze panu sprzedaży tego, za dużo mnie pan tu wypytuje, tylko mnie pan denerwuje. Do widzenia.
Wysłał mi screena. <laughs> W ogóle z CMD, nie? Po ostatnim odcinku naprawdę postanowiłem iść za ciosem, bo poszedł niesamowicie. Naprawdę dziękuję wam z całego serca, widzę, że odcinek się spodobał, więc można by zrobić z tego całą serię. Dzisiaj pod lupę weźmiemy sobie serwis Allegro oraz Allegro Lokalnie, gdzie oczywiście również możemy znaleźć jakieś tam nietypowe aukcje związane z naszym Counter-Strike'em. <laughs> Sami zobaczcie. Na przykład wczoraj na streamie znalazłem coś takiego. Skrzynka CS2 Premium 60% knife. Czyli o co chodzi? Sprzedawca wystawia nam tutaj taką skrzynkę, z której możemy trafić jakiś itemek. No a w tym odcineczku do wygrania taki oto skin, także zostaw łapeczkę w górę, suba z dzwoneczkiem, komentarz na temat odcinka i zaloguj się na stronę z pierwszej linijki opisu. Powodzonka! Hej, jeżeli chcesz pootwierać skrzynki do CS2, to zapraszam cię na stronę CSGO Skins, gdzie z kodem BULION dostaniesz 2 zł i 10 groszy na start oraz 10% bonusu przy doładowaniu. Na stronie znajdziesz wiele ciekawych trybów, jak na przykład lootboxy, case battle, exchanger. Dodatkowo nie zapomnij otworzyć darmowej daily skrzynki. Aktualnie na stronie znajduje się event Pizza Fest, w którym możesz wziąć udział. Do zobaczenia na stronie. Pozdro! Szanse procentowe. Złoty przedmiot 60%. No, brzmi całkiem ciekawie. Na jakiej zasadzie tutaj odbywa się losowanie? Proszę również o podanie liczby od 1 do 50. Klient decyduje, jaki przedmiot otrzyma. Nie jest to losowe. <laughs> Czyli po prostu mamy kupić przedmiot, kupić tę skrzynkę za 5 dych i mamy napisać w wiadomości prywatnej liczbę od 1 do 150. <laughs> No i wtedy dostaniemy prawdopodobnie jakiegoś skina, albo też nie. Znaczy nie, według mnie to jest w ogóle legit, nie? Wow, to chyba był pociąg. Ja tam bym się skusił. Oczywiście numeru telefonu nie ma, więc jako że nie ma numeru telefonu, nie zadzwonimy, ale postanowiłem się pobawić w delikatnego szpiega wczoraj na live'ie. Tak w ogóle swoją drogą zapraszam do mnie na streamy, robię bardzo często. Jeżeli zastanawiasz się, co to jest za tablica z tyłu, to można u mnie wygrać w tym momencie bajoneta, Dopplera, wartego na rynku Steam, no ponad 3000, zapraszam serdecznie. Dobry wieczór, jestem zainteresowany ofertą. Czy jest możliwość kontaktu telefonicznie? Pozdrawiam. Witam, niestety staram się nie udostępniać numerów w internecie, dlatego zalecam jednak kontakt przez wiadomości. No to jest zrozumiałe, nie? To w ogóle nie wygląda jak scam. Rozumiem, w takim razie mam pytanie, na jakiej zasadzie odbywa się losowanie u pana w ofercie? Oczywiście pisałem jak taki, wiecie, młodziak, jakaś tam losowa interpunkcja, gdzieś tam wszystko z małych liter. Wybierasz numer od 1 do 150 i tak jak było napisane. I masz szansę na wygranie kosy lub skinów, które na zdjęciu w ogłoszeniu. Jesteś zainteresowany? Jest to zależne od szczęścia, ale szanse są duże. No, powiem wam, że nawet mnie przekonał. A czy będę miał wgląd do losowania i w jaki sposób będzie się to odbywać? Losowanie zostanie nagrane tak, żeby było widać datę i godzinę.
No, czyli pewnie dostajemy jakiś gotowy filmik. Załóżmy, że to będzie jakieś przygotowane koło losu. No i on będzie pewnie tak długo kręcił i nagrywał, aż wypadnie coś rzeczywiście słabego na tym kole losu i wtedy tak przytnie odpowiednio materiał, żebyśmy my trafili coś słabego. Znaczy tak kminie, ale na taki sposób chociażby można to by było ustawić, więc nie kupujcie tego. Dla odmiany spróbujemy tego, co w poprzednim odcinku, <laughs> bo takiej oferty jeszcze nie było. Niewykrywalne cheaty CS2, a mianowicie to jest na serwisie OLX, także wracamy z powrotem na OLX-a, <laughs> ale wydaje mi się, że to będzie ciekawe. Sprzedam tanie cheaty CS2, których nie wykrywa. Również bardzo interesująca oferta. Mamy screena, że faktycznie te cheaty tutaj są. Kosztują 30 zł. I co najlepsze, jest numer telefonu. <laughs> No co w takim razie? Przy niedzieli, jak typowy handlarz, dzwonimy.
Nagraj wiadomość.
Dzień dobry, proszę o kontakt. Ja tu z oferty OLX, pozdrawiam. Tak się załatwia biznesy. <laughs> Ale obstawiam, że tak no z 10 lat mógł mieć. Zobaczcie, znowu jesteśmy na Allegro, lokalnie. Mamy tu ofertę odkupię skiny CSGO, odkupię skiny CS2. I właściwie no tutaj oczywiście cena, ale to nam totalnie jakby cena nas nie obchodzi, ponieważ tutaj jest najważniejsza treść opisu. Witam. Jeśli chcesz szybko i bezproblemowo sprzedać swoje skiny za pośrednictwem platformy Allegro, napisz, a załatwimy to w ciągu kilku chwil. W wiadomości prywatnej proszę podeślij mi od razu swój profil Steam i zaznacz, które skiny są na sprzedaż, a zrobię Ci indywidualną wycenę skórek. Zajmuję się hurtowym kupnem skinów. Skiny są wyceniane przeze mnie osobiście w wiadomości prywatnej Allegro. Sprzedaż odbywa się za pośrednictwem Allegro w celu bezpieczeństwa obu stron. No nie wiem, czy takie bezpieczeństwo akurat by było zachowane <laughs> w przypadku sprzedaży na Allegro. Ktoś może się skusić na taką ofertę, ponieważ to jest sprzedaż skinów za realną gotówkę. Budżet jest nieograniczony, najlepiej droższe skiny typu 500 zł. Jakichkolwiek pytań zapraszam do pozostawienia wiadomości prywatnej. Możliwość kupna przez spotkanie na terenie Śląska i sąsiednich województw. To wcale nie musi być scam. Od razu mówię, nie? Że akurat ta oferta nie musi być skamem, tym bardziej, że no jak gdzieś ktoś proponuje meeting już w realnym życiu, no to nie wiem, no załóżmy, wątpię, że ty byś mu wysłał skiny, a on by zaczął uciekać, wiesz, o co chodzi? To by było <laughs> mega podejrzane, no ciężko mi jest sobie wyobrazić taką sytuację, no najlepiej oczywiście meeting gdzieś w miejscu publicznym. Ja tu napisałem, tu gość odpisał, żeby podać numer, ale wiecie co, nagrywam ten odcinek i jakby, no nie wiem, teraz mogę mu podać numer, on może mi zadzwonić za 6 godzin, nie nagram tego, a gdzieś tam mój numer wycieknie, wiecie jak to wygląda, nie? Dlatego to sobie darujemy. Możliwe, że to nie jest scam. Ale mimo wszystko, jeżeli chcielibyście sprzedać itemki za realną gotówkę, proponowałbym wybrać jakieś inne strony, albo możecie też napisać do mnie na Instagramie Bulioners. Czasami coś ładnego mogę kupić.
Czemu nie? Jak macie jakieś tam skinki na sprzedaż, jakieś droższe, zapraszam. Dobra, próbuję jeszcze raz dzwonić do tego młodego, <laughs> co wystawiał te skiny. Nie skiny, tylko te cheaty. Kurde, gościu, odbieraj, ja chcę kupić cheaty od ciebie. Przelatuje ci kasa koło nosa. 3 dyszki całe.
Nagraj wiadomość.
Kosa w CSGO w twojej okolicy? Sprawdź kategorię sport. <laughs> Gorące kosy do CSGO w twojej okolicy. <laughs> Sprawdź ofertę. <laughs> Dobra, coś się zaczyna dziać. Napisałem tutaj na kilka ofert. Czy jest gościu dostępny? Odpisał tak niedbale ta. Skiny po wypłacie na konto od razu wysyłam. Po wpłacie. Można kontakt telefonicznie? Nie, no do tego jeszcze nie dzwoniłem. To jest porządna kosa. Witam. Do sprzedania wirtualny przedmiot skin do gry Counter-Strike Global Offensive nóż myśliwski, warstwa rdzy. Po ciężkich walkach. Skin bez trade bana, wysyłka od razu po okazaniu się pieniędzy na moim koncie. Wszystkie próby oszustwa będą zgłaszane do Allegro. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. Dobra, zapytałem się o kontakt telefoniczny i zobaczymy, co on nam na to odpisze, bo już wyświetlił. Po co ci numer? Wszystko jest przez Allegro, płacisz, masz ochronę, ja daję ci przedmiot. Dobra, napisałem tak, że chciałbym się dowiedzieć, jak wygląda transakcja, bo chcę dla syna kupić. Wydaje mi się, że napisałem tak mega jakby normalnie, że prawdziwy sprzedawca powinien już się zgodzić na rozmowę telefoniczną w takim przypadku. Jeżeli gdzieś coś ma do ukrycia, albo gdzieś coś czuje, że może się jąkać albo mataczyć w rozmowie, gubić się, bo nie wie, że na przykład rozmawia z profesjonalnym retardem czajnikowym. O, zamiast numeru telefonu wysłał nam konto na Steamie. Dobra, wyświetlimy. Oczywiście ja nie mówię, że to jest skamer, nie? Ponieważ te wszystkie przedmioty gdzieś tam mogą być legit i on wcale nie musi na to oszukiwać. Ale może. A czy ochrona Allegro jakby... Jak udowodnisz, że nie wiem, że nie wysłał ci tego skina? Mógłbyś podrobić screeny i tak dalej. Co innego jak gdzieś tam... No kurczę, znaczy... Można by to było teoretycznie udowodnić, ale męczyć się gdzieś tam potem, wiecie. Dziwi mnie, że oni na takich stronach próbują sprzedać skiny. Przecież do sprzedaży skinów są osobne strony, co oni jakby, nie wiem. Także w ogóle kupowanie skinów na przykład na Allegro albo olx to jest taki risky temat, powiedziałbym, nie? Aha, rozumiem, nie podaję teraz numerów, <laughs> telefonów, aha, no oczywiście, teraz się nie podaje. Kiedyś się podawało, teraz nie, bo później numery jest sprzedawany i wydzwaniają z Ukrainy i namawiają do kryptowalut itd. Przedmiot przekazuje na konto Steam pana syna, pan podaje link do konta pana syna, musi pan posiadać grę CSGO i dodaje go i do znajomych i przekazuje przedmiot. Przecież już nie ma CSGO. <laughs> Ale go teraz zagiąłem, ha!
CSGO 2. CS2. No to jest to samo, wszystko skiny przechodzą. Dobra, no nie pogadamy z gościem. <laughs> Słuchajcie, mam tu kolejną ciekawą ofertę, a mianowicie kolejną skrzyneczkę, w której, słuchajcie, mamy skinki. Tu akurat chyba kosy nie ma, tak? Tańsze są skrzynki, skrzynia kosztuje tylko 3 zł. No i jak widać, skiny można tutaj procentowo wygrać. Losowanie odbywa się za pomocą programu losującego, który generuje statystyki i potwierdza nie każdego losowania. I potwierdzenie każdego losowania, tworząc potwierdzenie, że losowanie na dany nick odbywa się tylko raz. No wydaje mi się, że tutaj właściciel jakby nie jest zbyt dorosły, co też stanowią wiadomości z nim. <laughs> No zapytałem, czy jest dostępny, w jakim sensie, jestem zainteresowany ofertą, że chciałbym kupić wiele takich skrzynek, bo przecież cena jest naprawdę niska. W sensie skinów to są fizyczne skrzynki, to nie są fizyczne skrzynki, chodzi o tę ofertę. Wysłałem mu link. No rozumiem, polega na tym, że kupując to ja w programie puszczam los i losuję jednego z podanych w opisie skinów ze wskazanym prawdopodobieństwem. Jakby chciał pan kupić 9 takich, to bez żadnego podawania numerków ja zrobię losowanie w programie i wyślę na dowód film z losowania, aby nie było wątpliwości co do wiarygodności tego. No i napisałem, że czy mogę to skonsultować telefonicznie, chciałbym mieć pewność, że nie piszę z botem, no bo wiadomo teraz, kurczę, no do tego chciałem podpuścić, żeby dał numer, ale chyba nie pogadamy sobie dzisiaj. Ale przez ten czas udało mi się też znaleźć taką ofertę, również skrzynka. Tutaj jest, słuchajcie, skrzynia CS2 Premium 19% knife. Szanse procentowe na złoty przedmiot 19% aż i na czerwony przedmiot aż 25%. No proszę was, za 10 zł naprawdę się opłaca. I napisałem do gościa i ten mi akurat podał numer, także dzwonimy. <laughs> Ja jestem w szoku, nie? Ciekawe, czy to właśnie jakiś będzie dorosły typ i mnie będzie wkręcał, czy jakiś dzieciak. No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy.
Halo, halo.
Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jestem tu, dzwonię z olx, z oferty. Skrzynia CS2 Premium 19% knife. Czy to jest jakby aktualna oferta?
Tak, aktualne.
Aha, wie pan co, bo byłbym zainteresowany, w jaki sposób w ogóle przebiega taki proces zakupienia tej skrzynki, bo tu widzę, że przedmiot aukcji jest skinem, szanse procentowe jakieś są na wygranie, że złoty przedmiot 19%, bardzo dużo.
No wie pan co, no na mojej aukcji jakby jest naprawdę spora szansa, żeby tam ten nóż dostać po prostu, tak. No jak pan już kupi ofertę, tak, kupi pan ode mnie, no to wysyła pan mi numerek od 1 do 300, no i potem jakby pod tym numerkiem kryje się skin, tak?
Aha, od 1 do 300, tak?
Tak.
I w takim razie na tych od 1 do 300 jest szansa na 19% ten nóż? Faktycznie tak jest?
Tak, dokładnie 19%, tak.
Aha. Bo pan jest tutaj, widzę, Ząb, województwo mazowieckie. Aha, a czy jest na przykład możliwość, czy to, jak odbywa się to losowanie w ogóle?
No wie pan, no to nie jest losowanie, tylko no, są numerki, tak? Pod każdym z tych numerków jest jakiś skin i pan go wybiera, tak?
Aha, że to tak się ukrywa, tak? Tak, a czy ja mogę mieć wgląd jakiś do tego losowania?
No wie pan, no to jest bardziej poufne, to raczej nie udostępniam tego.
A to skąd mam wiedzieć, co wygrałem?
No ale no to jak, czego pan nie widzi? No są numerki, no i to pan decyduje tak naprawdę, co wygra, no ale musi być trochę tajemniczności, tak? Ma pan szanse napisane, takie są realne szanse, no i tyle, no.
No, w takim razie, wie pan co?
Czego pan nie rozumie?
<laughs> Nie, bo, a czy jest możliwy meeting chociażby, bo widzę, że pan tu z Mazowieckie?
Wie pan co? Ja żadnych nie spotykam się, ja panu nie chcę tego sprzedać, ja jakby rezygnuję z panu sprzedaży tego, za dużo mnie pan tu wypytuje, tylko mnie pan denerwuje. Do widzenia.
Dobra, to był jakiś hit, nie? Ale gościu starszy, myślałem, że jakiś dzieciak totalnie. <laughs> No, ta rozmowa chyba mówi sama za siebie jakby, nie? Dobra, zobaczcie to, na koniec odpisał mi jeszcze Bartosz, że tak, że chciałem się z nim skontaktować, on rozumiem, teraz nie mam warunków, żeby rozmawiać, mogę panu to jakoś udowodnić, zada mi pan jakieś pytanie, na które bot nie odpowie, czy coś takiego typu. Aha, bo zapytałem się, czy on nie jest botem. Jest pan zainteresowany dalej, bo akurat siedzę przy komputerze, mógłbym losowanie puścić. Tak wygląda przykładowe losowanie. I patrzcie teraz, nie? Wysłał mi screena. <laughs> W ogóle z CMD, nie? Wpisał sobie w CMD tutaj w komputerze, jakie to są skiny i też takie coś potrafię zrobić. <laughs> Czyli po prostu koleś wpisał sobie, wiecie, w Windowsie, w wiersz poleceń, takie frazy prawdopodobnie i każdy tak de facto może sobie zrobić <laughs> taki widok, że tak powiem, na komputerze, nie? <laughs> Powalone.